Widzowie, witam Was na part 2 robienia bransoletki dla Oli. Dzisiaj sobie ją skończymy. Zrobimy wzór, jak ona ma wyglądać. Nawiniemy na drucik i wszystko sobie ładnie zrobimy. Pierwsze, aby w ogóle zacząć, musimy sobie dać to, co się zaczepia. Takie kółeczko. O takie. Takie coś. Cyk. I takie kółeczko, żeby można było to zaczepić razem. Teraz ja sobie przywiążę o właśnie to do drucika. Nie będą już nam koraliki spadały i będziemy mogli już sobie zapiąć. Więc ja sobie to nawlekę zawiążę i zaraz widzimy się robiąc wzorek, jak to ma wyglądać. Dobrze widzowie, jesteśmy już większość. Dobra. Tak, zawiązałam już to na supełek i teraz będziemy sobie układać, jaki ma to mieć wzorek. Pierwsze co, znalazłam jeszcze takie koraliki, więc wzięłabym może taki niebieski, drugi niebieski i nie wiem, czy tego też nie wziąć, bo pasowałoby do tego. Tamte niebieskie pasowałyby właśnie o te do tych, a te jaśniejsze do tych. Ale nie wiem. Dobra, albo nie. Nie wiem, czy to by było pasować, bo one są takie jaśniutkie, a te są takie trochę, no też jaśniutkie, ale trochę inne. Więcej niebieskiego mają, a te więcej zielonego. Więc <clears throat> róbmy sobie już wzorek. Ja bym zaczęła od największych, więc może na początku właśnie tego. Tu będę sobie tak układać. To jako drugi dałabym tego niebieskiego, albo tego ciemniejszego.
Tego. I to będzie tak po kolei. Następne dałabym tą białą gumeczkę, aby oddzielić od tego jaśniejszego, zielonego, niebieskiego, jakkolwiek to się nazywa. I to będzie o tak wyglądało. Kurczaczki. <clears throat> To będzie wyglądało właśnie... Gdzie to uciekło? O, tutaj uciekło. Tutaj mam jeszcze to kółeczko, nie chcę go zgubić, więc sobie odłożę gdzieś. Okej. Chwila. <clears throat> Następne chyba bym dała jakieś może takie. Czekajcie widzowie. Ja sobie zrobię taki wzór, który jest, będzie dosyć fajny. I pokażę Wam go. No i już następny etap to będzie nawlekanie na ten drucik naszych koraliczków. Ok. Ułożyłam jako pierwszy taki początkowy wzór. Taki, o. I teraz nawlekę sobie go właśnie tutaj. Nie! Kurde. Aha, no i muszę go naprawić. Ja sobie to teraz nawlekę i pokażę Wam, jak to wygląda. Ok, widzowie, ja już sobie nałożyłam na nasz drucik te bransoletki. Wygląda to tak, moim zdaniem ładnie. Jak waszym zdaniem? Oli może się spodoba, nie jestem pewna. I teraz bym dodała coś złotego już. Ja bym już zaczęła od złotego. Więc może dałabym ten... Czekajcie, tu wezmę. Ten kwadracik, drugi kwadracik. Wziąłem 3.